Jako P S T działamy już na rynku kilkanaście lat, także jesteśmy dużą firmą, która ma też solidnego partnera, jakim jest grupa T D J. Należymy do całej grupy Grenevia, która wytycza jakby nową ścieżkę rozwoju właśnie w tej branży O Z E.
Cały proces powstania farmy, od developmentu, po budowę, po sprzedaż, a także eksploatację tych farm, jesteśmy w stanie zrobić w ramach grupy samodzielnie.
Firma P S T jest firmą z polskim kapitałem, firmą o szerokim zasięgu.
Bez względu na bagaż pracy, doświadczenie, każdy z nas w każdym momencie w tej organizacji może coś ze sobą wnieść i ją po prostu budować razem z nami.
Z perspektywy osoby, która współpracuje na co dzień z członkami zarządu, a także z drugiej strony administracyjnej współpracuje z pracownikami, czuć to, że na co dzień możemy się razem wspierać.
Taka cecha charakteryzuje firmy mniejsze. P S T jest tym wyjątkiem, bo jest częścią ogromnej grupy kapitałowej, a ta atmosfera tutaj jest. Jest ta chęć, jest ta energia, ludzie po prostu się lubią.
Jest dobrze, jest super.
Przyczyniamy się do ochrony klimatu i do poprawy naszego bezpieczeństwa energetycznego.
Idziemy w tym kierunku, żeby było lepiej nie tylko dla nas, ale też i dla naszych dzieci.
Hasło zmieniamy świat tutaj nie jest tylko sloganem.
I to jest dla mnie bardzo ważne.
Perspektywa dla branży energetyki wiatrowej w naszym kraju się teraz otwiera. Ten rozwój będzie jeszcze większy, będzie napędzany przez jeszcze większą załogę.
To, co cała grupa kapitałowa oferuje i będzie oferować, odpowiada wizji rynku energii w Polsce.